Zajęło mi 5 lat, żeby się tego nauczyć, ale ja ciebie nauczę tego w minutę. 10 innych diet, próbujesz i myślisz, że się złamiesz, w końcu to zacznie działać, kolejna głodówka, ale dalej nic się nie rusza. I to nie jest twoja wina, to jest wina takiej rutyny i struktury, którą miałeś. Pomyśl, gdybyś miał plan, który działa do końca twojego życia. Ja kiedyś patrzyłem na siłownię przez pryzmat, o, idę, żeby wszyscy się na mnie oglądali, chcę sobie zwiększyć mojego fiuta, moje ego i byłem debilem, bo nie powinno się po prostu patrzeć na siłownię w ten sposób. I to jest wielki problem, ponieważ wiele osób patrzy na siłownię jako podnoszenie żelastwa, a nie poprawa zdrowia mentalnego i fizycznego. Daj znać w komentarzu, co twoim zdaniem jest największym benefitem chodzenia na siłownię i po prostu zdrowego prowadzenia się. Najważniejsze jest postawienie sobie celu, gdzie chcesz być za 2 lata. Chcesz za 2 lata być przykładem dla swoich dzieci, czuć energię, zdrowie, być pewnym siebie i praktycznie iść przez życie jak Batman? I jesteś w stanie to zrobić. Ważne jest to, żeby wykreować sobie rutynę, która jest dookoła twojego życia, a nie życie dookoła tej rutyny. To jest właśnie ta rzecz, która może ci zagwarantować te długotrwałe efekty, że twoje wnuki będą grały z dziadkiem, nie wiem, w siatkówkę na plaży albo w piłkę, a nie siedziały z tobą na kanapie i oglądały Trudne sprawy, bo nie możesz wstać z wyra.